I believe that this nation should commit itself.
Самая империалистическая держава – это Соединенные Штаты Америки.
W 1955 roku powstał Układ Warszawski. Polityczno-militarny sojusz utworzyły ZSRR, Polska, Węgry, NRD, Rumunia, Bułgaria, Czechosłowacja i Albania. Dlaczego doszło do powstania takiej organizacji, skoro i tak od 1945 roku Sowieci w pełni kontrolowali kraje Europy Środkowo-Wschodniej? Co takiego się wydarzyło, że Kreml zdecydował się na taki krok? Czy do układu mogły zgłaszać swój akces tylko i wyłącznie kraje bloku wschodniego? Czy radzieccy wojskowi liczyli się ze zdaniem sojuszników? Na te i inne pytania odpowiedzi poznacie już za chwilę. Zapraszam na najnowszy odcinek serii Powojnie oraz na stronę powojnie.sklep.pl, gdzie dostępna w sprzedaży jest moja najnowsza książka zatytułowana Jak Moskwa przegrała zimną wojnę. 9 lutego 1946 roku podczas przemówienia w Moskwie Józef Stalin zaatakował dawnych sojuszników w walce z Hitlerem. Zapowiedział dalszą walkę z imperializmem. Podział na wschód i zachód ugruntował się na dobre już miesiąc później, gdy 5 marca 1946 roku były premier Wielkiej Brytanii Winston Churchill w Fulton powiedział o żelaznej kurtynie, która podzieliła stary kontynent. Brytyjczyk wzywał też do utworzenia wspólnego sojuszu państw zachodnich przeciwko Moskwie. Pół roku później, 6 września w Stuttgarcie, sekretarz stanu USA James Byrnes zapowiedział dalszą obecność amerykańskich żołnierzy w Europie. Natomiast już 12 marca 1947 roku prezydent USA Harry Truman wystąpił przed kongresem, zapowiadając wysokie wsparcie finansowe dla zagrożonych komunizmem Turcji oraz Grecji. Amerykanie zaczęli realizować doktrynę powstrzymywania, której celem było zatrzymanie rozszerzających się wpływów komunizmu na świecie. Niecałe 2 miesiące później sekretarz stanu George Marshall zapowiedział pomoc gospodarczą dla zniszczonej Europy. Państwa bloku wschodniego nie chciały jej przyjąć, tym samym cementując podział starego kontynentu. Pierwszym zimnowojennym starciem była blokada Berlina w 1948 roku. Moskwa nie chciała zaakceptować reformy walutowej w zachodnich strefach okupacyjnych Niemiec. Faktycznie jednak spór był wypadkową wcześniejszych decyzji.
Moskwa chciała mieć decydujący wpływ na sytuację w okupowanym kraju. Przez niemal rok amerykańskie i brytyjskie samoloty dostarczyły do zamkniętego miasta tysiące ton potrzebnych do przeżycia produktów. Stalin tym razem uległ, ale zagrożenie ze strony Moskwy było dla zachodniej Europy coraz bardziej realne. Z tego powodu 4 kwietnia 1949 roku ministrowie spraw zagranicznych 10 europejskich krajów, a także USA i Kanady podpisali we Waszyngtonie Pakt Północnoatlantycki. NATO miało zagwarantować zachodnioeuropejskim demokracjom bezpieczeństwo na wypadek inwazji Armii Czerwonej. Równolegle na wschodzie kontynentu komuniści umacniali swoją władzę, fałszując wybory, stosując represje i eliminując przeciwników politycznych. Formalnie stały się krajami tzw. demokracji ludowych. Moskwa za pomocą różnych układów polityczno-gospodarczych uzależniała je od siebie, a system dwustronnych sojuszy gwarantował prowadzenie spójnej polityki zagranicznej. W styczniu 1949 roku w Moskwie powstała Rada Wzajemnej Pomocy Gospodarczej. Formalnie RWPG miało umacniać relacje gospodarcze i handlowe między ZSRR a państwami demokracji ludowej. Faktycznie jednak układ uzależniał od Kremla pozostałe kraje. Był to niezwykle ważny rok dla przyszłości świata. W Chinach władzę przejęli komuniści, a Sowieci zrealizowali pierwszą udaną detonację bomby atomowej. Rok później wybuchła wojna w Korei. Rządy państw Europy Zachodniej były niemal pewne, że wkrótce podobny konflikt rozpocznie się w Europie. Punktem granicznym były Niemcy, dlatego wśród zachodnich dyplomatów coraz częściej podnoszony był temat remilitaryzacji zachodnich Niemiec. We wrześniu 1950 roku w Nowym Jorku ministrowie spraw zagranicznych USA, Wielkiej Brytanii oraz Francji zgodzili się, aby Niemcy włączeni zostali do zachodniego systemu obrony, a rząd RFN był jedynym uprawnionym do reprezentowania całych Niemiec. Związek Radziecki i pozostałe kraje bloku wschodniego były temu zdecydowanie przeciwne. 20 grudnia 1950 roku Rada NATO zgodziła się przyjąć do sojuszu remilitaryzowane Niemcy. Miało się to dokonać poprzez utworzenie wspólnej armii zachodnioeuropejskiej w ramach Europejskiej Wspólnoty Obronnej. Miała być ona podporządkowana naczelnemu dowódcy NATO. Organizacja powstała w Paryżu 27 maja 1952 roku. Kontyngent RFN miał stanowić 12 dywizji po 15 tysięcy żołnierzy oraz 1350 samolotów bojowych. 30 sierpnia 1954 roku francuskie Zgromadzenie Narodowe odrzuciło jednak ratyfikację traktatu o Europejskiej Wspólnocie Obronnej. Francuzi panicznie bali się odbudowy potencjału militarnego sąsiada.
Równocześnie w Związku Radzieckim doszło do poważnych przemian polityczno-społecznych. Po śmierci Józefa Stalina 5 marca 1953 roku w ogromnym imperium doszło do reform i tzw. odwilży. Relacje między Wschodem a Zachodem zaczęły się ocieplać. 25 stycznia 1954 roku w Berlinie Zachodnim z inicjatywy ZSRR spotkali się ministrowie spraw zagranicznych czterech mocarstw. Reprezentanci Kremla zaakceptowali zjednoczenie Niemiec jedynie pod warunkiem, że te staną się krajem neutralnym. Ostatecznie rozmowy w Berlinie zakończyły się fiaskiem. Następnie Kreml zaproponował stworzenie ogólnoeuropejskiego układu o bezpieczeństwie. Wszystkie tworzące go państwa miały wyrzec się agresji i zobowiązać do konsultacji w razie groźby napaści zbiorowej. Stany Zjednoczone oraz Chiny miały otrzymać status obserwatorów. Jednak i ten projekt przepadł wobec oporu ze strony Zachodu. 31 marca 1954 roku Związek Radziecki zaproponował więc, aby przyjąć go do NATO, co miało zagwarantować Europie bezpieczeństwo. Waszyngton, podobnie jak inne europejskie kraje, nie były tym zainteresowane. Jesienią 1954 roku w Londynie oraz Paryżu odbyły się spotkania państw NATO oraz RFN, na których dyskutowano o powstaniu zachodnio-niemieckiej armii. Ustalono wtedy, iż będzie ona operacyjnie podlegać dowództwu NATO, natomiast politycznie i organizacyjnie rządowi RFN. Zachodnie Niemcy zobowiązały się nie produkować pewnych rodzajów broni. W Paryżu pojawił się też pomysł utworzenia Unii Zachodnioeuropejskiej, w skład której oprócz Wielkiej Brytanii, Francji, Belgii, Holandii i Luksemburga miały wejść również Włochy oraz zachodnie Niemcy. Nowa organizacja miała pełnić wszystkie zasadnicze funkcje Europejskiej Wspólnoty Obronnej poza jedną – integracyjną. Kreml nie był tym zachwycony. Wysłał do europejskich rządów ostrzeżenie, że układy paryskie są sprzeczne z wcześniejszymi ustaleniami między ZSRR a krajami zachodnimi. W tej sytuacji radzieckie władze zaproponowały zorganizowanie pilnego spotkania w Moskwie lub Paryżu, aby stworzyć skuteczny system ogólnoeuropejskiego bezpieczeństwa. Ostatecznie w moskiewskiej konferencji zorganizowanej na przełomie listopada i grudnia 1954 roku uczestniczyły jedynie kraje bloku wschodniego: Polska, Czechosłowacja, NRD, Węgry, Rumunia, Bułgaria i Albania. Przedstawiciele państw demokracji ludowych doszli do wniosku, że wobec postanowień poczynionych w Paryżu muszą podjąć działania na rzecz wzmocnienia własnego potencjału obronnego. W kolejnych miesiącach w bloku wschodnim rozkręcona została potężna kampania propagandowa. Zachodnie rządy były oskarżane o prowadzenie działań zmierzających do wojny.
Równocześnie w lutym 1955 roku Moskwa wysłała do wszystkich europejskich parlamentów pismo, w którym straszyła przekształceniem się Europy w arenę kolejnego krwawego konfliktu, jeśli nie powstanie żaden nowy system bezpieczeństwa zbiorowego. Podczas gdy w kolejnych miesiącach parlamenty zachodnich krajów ratyfikowały paryskie postanowienia, a w tym tak zrobił również i zachodnio-niemiecki Bundestag w marcu 1955 roku, przedstawiciele ośmiu socjalistycznych państw spotkali się w Budapeszcie. Następnie opublikowany został wspólny komunikat o zgodności poglądów co do zasad przyszłego układu o przyjaźni, współpracy i wzajemnej pomocy. 5 maja 1955 roku postanowienia paryskie weszły w życie. Dwa dni później Rada Najwyższa ZSRR anulowała sojusze zawarte jeszcze w czasach wojny z Wielką Brytanią oraz Francją. Równocześnie w bloku wschodnim rozpoczęły się przygotowania do międzynarodowej konferencji. Zaproszenia na nią otrzymały wszystkie europejskie rządy, a także Stany Zjednoczone oraz Chiny. Tymczasem 9 maja RFN stało się oficjalnie członkiem NATO. Równocześnie oficjalnie powołana do życia została Unia Zachodnioeuropejska. Po roku zachodnio-niemiecka armia liczyła już 50 tysięcy żołnierzy. W planach miała osiągnąć pułap pół miliona wojskowych. 11 maja 1955 roku przedstawiciele ośmiu krajów spotkali się w Warszawie. Polskiej delegacji przewodniczył premier Józef Cyrankiewicz. Oficjalnie była to konferencja państw europejskich w sprawie zapewnienia pokoju i bezpieczeństwa. Oprócz Polski i Związku Radzieckiego uczestniczyli w niej szefowie rządów z Albanii, Bułgarii, Czechosłowacji, NRD, Rumunii oraz Węgier. W polskiej stolicy pojawił się również reprezentant Chińskiej Republiki Ludowej. W ramach obrad dyskutowano o ówczesnej sytuacji międzynarodowej, a w tym przede wszystkim o ratyfikowaniu przez zachodnie parlamenty układów paryskich. Przemówienia były pełne propagandowych frazesów. Uczestnicy występowali w kolejności liter rosyjskiego alfabetu. Pojawiły się wnioski, że dotychczasowy system sojuszy jest niewystarczający wobec wyzwań przyszłości. 12 maja 1955 roku generał Aleksiej Antonow zapowiedział utworzenie Zjednoczonych Sił Zbrojnych Państw Demokracji Ludowej. Tego samego dnia na tajnym posiedzeniu sowieccy wojskowi przekazali delegacjom konkretne informacje na temat struktur dowodzenia i zarządzania układem. Warszawskie obrady były farsą. Gdy dokonywano wyboru głównodowodzącego wojsk Układu Warszawskiego, minister obrony ZSRR generał Georgij Żukow zaproponował na to stanowisko marszałka Iwana Koniewa, czyli wiceministra obrony Związku Radzieckiego. Szefem sztabu mianowany miał zostać Rosjanin Aleksiej Antonow. Żukow argumentował, że to doskonały wybór, ponieważ wszyscy ich doskonale znają.
Rosjanie traktowali pozostałych uczestników konferencji instrumentalnie. Generał Antonow autorytarnie przedstawił im dokument wydzielający z każdego państwa członka przyszłego Układu Warszawskiego konkretne dywizje wojsk lądowych, lotniczych i marynarki wojennej, które mają wejść w skład Zjednoczonych Sił Zbrojnych. Jednocześnie Sowieci nie ujawnili własnych zasobów militarnych. Żukow, zachowując dobrą minę do złej gry, jedynie zapytał pozostałych uczestników, czy ktoś ma inną propozycję. Oczywiście jakakolwiek uwaga mogłaby oznaczać koniec kariery politycznej. Wszystkie funkcje kierownicze zarezerwowane były dla ludzi Moskwy. Choć zastępcami naczelnego dowódcy mieli zostać ministrowie obrony narodowej państw członkowskich, to były to stanowiska bez większego znaczenia. 14 maja w gmachu Urzędu Rady Ministrów PRL w Warszawie, czyli w dawnym Pałacu Namiestnikowskim, uczestnicy konferencji podpisali układ o przyjaźni, współpracy i pomocy wzajemnej. Dokument zapisany w czterech językach: rosyjskim, polskim, czeskim i niemieckim pełen był propagandowych frazesów o równości wszystkich członków i ich pełnej niezależności. Suwerenność kończyła się jednak w momencie, gdy zagrożone były interesy Kremla, o czym boleśnie przekonali się Węgrzy w 1956 roku oraz Czesi i Słowacy 12 lat później. Tak oto powstał Układ Warszawski, będący przeciwwagą dla NATO. Sygnatariusze dokumentu zobowiązali się nie zawierać żadnych innych koalicji, sojuszy i porozumień, które mogłyby godzić w interes zawiązanego układu. Członkiem Układu Warszawskiego została Niemiecka Republika Demokratyczna, która w tym czasie nie posiadała jeszcze własnej armii. Dopiero rok później powstała Narodowa Armia Ludowa w sile 180 tysięcy żołnierzy. Co ciekawe, przez wzgląd na oszczędności nosili oni mundury Wehrmachtu. Stare hitlerowskie uniformy ciągle zalegały we wschodnio-niemieckich magazynach. Nowa organizacja miała charakter otwarty. Teoretycznie mogło do niej dołączyć również państwo niesocjalistyczne. Każdy kraj mógł liczyć na natychmiastowe wsparcie ze strony sojuszników w przypadku zaatakowania jego terytorium. Ta zasada nie obowiązywała w przypadku, gdyby do napaści na terytorium państwa członkowskiego lub jego żołnierzy doszło poza Europą. Organizacja mogła być w każdym momencie rozwiązana, jednak zgodę musiały na to wyrazić wszystkie państwa członkowskie. Warunkiem jej likwidacji miało być też rozwiązanie NATO. Układ podpisany w Warszawie został ratyfikowany przez Sejm PRL 19 maja 1955 roku. Prezydium Rady Najwyższej ZSRR zrobiło to 6 dni później.
W pozostałych socjalistycznych krajach proces ratyfikacyjny również przebiegał sprawnie. Układ Warszawski wszedł oficjalnie w życie 4 czerwca 1955 roku. Oryginał dokumentu powołującego organizację został przekazany rządowi PRL. Układ miał obowiązywać przez kolejnych 20 lat z możliwością przedłużenia o następne 10 lat, o ile na rok przed upływem tego czasu układające się strony nie przekażą polskiemu rządowi oświadczenia o wypowiedzeniu układu. W międzyczasie postępowało polityczne odprężenie między Wschodem a Zachodem. Już 15 maja 1955 roku w Wiedniu USA, ZSRR, Wielka Brytania i Francja podpisały porozumienie o zakończeniu okupacji Austrii. 18 lipca w Genewie reprezentanci czterech mocarstw spotkali się ponownie, aby między innymi ponownie przedyskutować sprawę Niemiec. Przedstawiciel ZSRR zażądał, aby środowisko międzynarodowe uznało nie tylko RFN, ale też Niemiecką Republikę Demokratyczną. Sowieci chcieli, aby powstała Rada Ogólnoniemiecka, która miała się stać organem koordynującym przyszłe wspólne decyzje Niemców. Pozostałe kraje odrzuciły jednak tę propozycję i złożyły własną – Zjednoczyć Niemcy. Kreml nie chciał się na to zgodzić, obawiając się, że w ten sposób NRD zostanie wchłonięte przez zachodnie Niemcy. Tymczasem we wrześniu 1955 roku w Moskwie pojawił się zachodnio-niemiecki kanclerz Konrad Adenauer. Stanowiło to wstęp do nawiązania relacji dyplomatycznych między ZSRR a RFN. 14 maja 1955 roku powstało Zjednoczone Dowództwo Sił Zbrojnych Państw Stron Układu Warszawskiego. Na jego czele stał naczelny dowódca, którym mianowany został wojskowy reprezentujący ZSRR. Dla rzekomej równowagi miał zastępców, którymi byli ministrowie obrony narodowej pochodzący z pozostałych krajów wchodzących w skład układu. Wspominałem zresztą o tym wcześniej. Po 1969 roku byli nimi wiceministrowie obrony narodowej państw stron układu. Przy naczelnym dowódcy powstał też Sztab Zjednoczonych Sił Zbrojnych z siedzibą w Moskwie. Tworzyli go generałowie, admirałowie i oficerowie z krajów członkowskich Sojuszu. Do 1969 roku głównym organem politycznym układu był Doradczy Komitet Polityczny powołany 20 stycznia 1956 roku. Początkowo poszczególne państwa członkowskie najczęściej reprezentowali premierzy w towarzystwie szefów resortów obrony. Od początku lat 60. na czele delegacji stawali pierwsi sekretarze. W posiedzeniach komitetu brał udział naczelny dowódca Zjednoczonych Sił Zbrojnych. Każda z delegacji miała jeden głos. Wszyscy członkowie teoretycznie wspólnie mieli decydować o głównych założeniach doktryny wojennej, a także podejmować decyzje w zakresie zabezpieczenia swoich terytoriów. W praktyce jednak o wszystkim decydował Kreml.
Pierwsza narada komitetu odbyła się pod koniec stycznia 1956 roku w Pradze w Czechosłowacji. Efektem tamtych obrad było powołanie dwóch organów pomocniczych w postaci Stałej Komisji odpowiedzialnej za wspólną politykę zagraniczną oraz Zjednoczonego Sekretariatu. Siedzibą obu instytucji została Moskwa, co było czytelnym sygnałem, który kraj ma wiodącą rolę w sojuszu. Tymczasem dopiero 2,5 roku później odbyło się kolejne spotkanie Komitetu Politycznego. 24 maja 1958 roku przedstawiciele państw Europy Środkowo-Wschodniej zjechali do Moskwy. Posiedzenia były pełne propagandowych haseł, z których niewiele wynikało. O ile podczas politycznych spotkań Sowieci zachowywali pozory równości wszystkich państw tworzących układ, to w przypadku struktur wojskowych czegoś takiego nie było. Sowieccy wojskowi nie znosili sprzeciwu dowódców z armii sojuszniczych. Nie słuchali ich opinii. Marszałek Koniew, czyli głównodowodzący Układu Warszawskiego, w zasadzie nie spotykał się z generałami reprezentującymi pozostałe kraje. Od strony operacyjnej państwa Układu Warszawskiego zostały podzielone na dwa sektory, centralny i południowy. W skład pierwszego wchodziły Polska, Czechosłowacja oraz NRD. Drugiego Węgry, Rumunia, Bułgaria, a także Albania. Kluczowe decyzje zawsze podejmowali sowieccy wojskowi, a dokładniej zarząd sowieckiego sztabu generalnego. Rzekome struktury dowódcze Układu Warszawskiego były częścią struktur organizacyjnych sowieckiego sztabu generalnego oraz resortu obrony ZSRR. W 1957 roku polska delegacja na czele z ministrem obrony PRL, generałem Marianem Spychalskim, przybyła do Moskwy, aby przekonać sojuszników do zmiany koncepcji organizacyjnej struktur dowódczych układu. Polscy wojskowi zaproponowali, aby sztab składał się z zespołów międzynarodowych państw sygnatariuszy. Naczelny dowódca miał pełnić swoją funkcję kadencyjnie. Zastępowaliby się na tym stanowisku ministrowie obrony każdego kraju członkowskiego. Co wy sobie wyobrażacie, że będziemy tu sobie jakieś NATO robić? Miał im podobno powiedzieć marszałek Koniew. Oczywiście z tej inicjatywy nic nie wyszło. Układem warszawskim w sferze militarnej nadal w pełni kierowali sowieccy dowódcy, a doktryna wojenna sojuszu była całkowicie podporządkowana woli Moskwy. Generałowie z Polski, NRD czy też Czechosłowacji często nie mieli nawet dostępu do planów strategiczno-operacyjnych z użyciem wojsk koalicji podczas ewentualnej wojny z Zachodem. Zgodnie z porozumieniami zawartymi między państwami tworzącymi Układ Warszawski na terenach poszczególnych krajów miały stacjonować kontyngenty radzieckich wojsk. Miało to rzekomo nie naruszać ich suwerenności. Faktycznie jednak sowieccy żołnierze przebywali w krajach Europy Środkowo-Wschodniej od zakończenia wojny. Do połowy lat 50. nie było to uregulowane żadnymi przepisami. Pierwszym krajem, który zawarł taką umowę, była Polska 17 grudnia 1956 roku.
W imieniu PRL podpisał ją w Moskwie Władysław Gomułka. Liczba stacjonujących wojsk miała być uzależniona od sytuacji międzynarodowej. Poza tym przez 10 lat po wojnie polska armia, będąca pod silnym wpływem sowieckich wojskowych, została totalnie zrusyfikowana. Nastąpiła całkowita wymiana kadr. Polskie dowództwo bało się sowieckich przełożonych. Polscy wojskowi byli całkowicie od nich zależni. Niektórzy nie wytrzymywali psychicznie i na przykład popadali w alkoholizm. Z wojska wyrzucany był każdy, kto miał jakiekolwiek związki z polskim zbrojnym podziemiem niepodległościowym. Źle widziane było posiadanie rodziny na zachodzie. Kuźnią kadr nowych wojskowych elit stała się Akademia Sztabu Generalnego, a także Wojskowa Akademia Polityczna w Warszawie. Równocześnie modernizacja koalicyjnych armii odbywała się na warunkach korzystnych przede wszystkim dla Moskwy. Sowieci dzięki temu pozbywali się sprzętu starszej generacji. Zresztą działo się tak jeszcze przed 1955 rokiem. Na początku tamtej dekady Polacy zakupili w kredycie w wysokości ponad miliarda rubli m.in. 1035 czołgów oraz tyle samo samolotów. W późniejszych latach komunistyczna Polska spłacała pożyczkę, dostarczając na wschód m.in. towary konsumpcyjne. Potem, aby podołać nowym wymaganiom militarnym wobec Układu Warszawskiego, polskie komunistyczne władze zaciągały kolejne kredyty, których Moskwa oczywiście chętnie udzielała. Tym sposobem zadłużenie PRL stale rosło. Kreml traktował Polskę instrumentalnie, bez jakiejkolwiek wiedzy PRL-owskich władz. Na terenie naszego kraju miała znajdować się broń atomowa. W wypadku wojny miała ona zostać natychmiast wykorzystana, choć w oficjalnych dokumentach nigdzie nie była uwzględniana. Gdy powstał Układ Warszawski, Zachód miał zdecydowaną przewagę pod kątem broni jądrowej, podczas gdy ZSRR dysponował w tym czasie 200 ładunkami broni jądrowej, NATO mogło skierować przeciwko państwom bloku wschodniego aż 3000 takich ładunków. Jeśli chodzi o liczebność armii, to w Europie siły Paktu i Układu Warszawskiego wynosiły około 3,5 miliona żołnierzy. W późniejszych latach stan liczebny obu stron zmniejszył się do około miliona w przypadku każdej z nich. Jednocześnie stopień wyszkolenia wojsk natowskich był na wyższym poziomie. Poza tym uzbrojenie stosowane na wschodzie było niekiedy zapóźnione technologicznie. Wojska natowskie posiadały przewagę w ilości bombowców oraz śmigłowców, natomiast Układu Warszawskiego czołgów i wozów bojowych. O scenariuszach wojny między Wschodem a Zachodem po 1955 roku planuję realizację osobnego odcinka. O tym, jak funkcjonował Układ Warszawski w kolejnych latach, a także jak wyglądała interwencja w Czechosłowacji, również opowiem w jednym z osobnych epizodów mojej serii. Tymczasem zachęcam do subskrybowania mojego kanału i zakupu mojej książki na stronie powojnie.sklep.pl. Życzę Wam, aby przyszły rok był bardzo udany, żebyście byli szczęśliwi, realizowali swoje plany i marzenia. Wszystkiego dobrego w 2024 roku. Do usłyszenia.